W kolejnym filmiku. Dziś film pod tytułem Paczka od... Tak myślę, że V Lover. Tak. I ona wygląda tak tutaj. No nasze też co nie będę pokazywała. No i tak ona wygląda. I tutaj ona jest już rozpakowana. Były naklejki. Takie pierwsze, drugosezonowe. I tu mamy ogólnie różne napisy. One są takie puffy. No ale śliczne, patrzcie. I gazeta jest po prostu najlepsza. Wygląda tak. I mamy tutaj Tini, Cool Extras in DSM Heft. Z Ruggero są 4 plakaty XXL. Tak. I tutaj mamy właśnie pokazane o tym prezencie. Tak, a tutaj mamy właśnie o Violetta Fans. Hello Violetta Fans. O, a tutaj mamy gdzie chyba będą koncerty, czyli Włochy, Francja, Hiszpania, Niemcy, Portugalia, Belgia, Poland i jeszcze Polska i jeszcze jakieś inne. To są plakaty. Tak. Na wstępie mam, na początku mamy Violetta Live in Deutschland i ta gazeta jest mega super. Tutaj mamy, jak Jorge coś śpiewa z Tini, z Albą i z Mechi. I tu jeszcze z Ser Mejor. Tu mamy pokazane chyba, kiedy będą właśnie te koncerty i takie superowe zdjęcie. Jest Ruggero Pasquarelli Federico. I wszyscy są podpisani. Jest Samuel Nascimento Broadway, Candelaria Morfese Camila, Jorge Blanco Leo, Mercedes Lambre Ludmiła, Martina Cecil Violetta, Diego Dominguez Diego, Alberico Navarro Nati, Facundo Gambande Maxi. O. Więc tak to wszystko wygląda. Ja wam tu się postaram przybliżyć te zdjęcia. Tu mamy. Mamy tu, tu i to fajne zdjęcie. Coś jest napisane, no niestety nie zrozumiem. Mam jakiś quiz, z którego również nic nie rozumiem. No niestety, taki quiz, czekajcie. O. Dalej mamy Willkommen zu Hause. No tak. Tutaj mam napisane, że tak. Die Alba Alba, no tak. O, i tu mamy Ruggero z rękami. O. Tu mamy Ruggero, Diego, Albę, Samuela i Tini. Dalej mamy tu Ich gehe gerne shoppen. I tu jest Ruggero. I tu mamy ogólnie plakaty, które jeszcze nie wyrwałem. Tutaj jest Violetta Francesca będzie. O, jeszcze tu będzie Violetta. Tak. Leon, tylko o, Leon. I tu jeszcze po prostu może zrobię kiedyś jego recenzję tej gazetki i Diego jeszcze. No tak. I mamy są English, tu mamy jeszcze Ruggero. Tu nadal ja nic niestety z tego nie rozumiem. Cóż, tu mamy o En Vivo jeszcze Gigantisch Sukul Bardi Lece Violetta Tour. I tu mamy Ser Mejor, później dużo zdjęć z En Vivo. Mamy quizy. Kolejną gazetę, właśnie takie wydanie specjalne. Tak myślę, że to nie, to będzie ta gazetka. Kolejny magazyn. Mam przybliżę. Tak. I to jest właśnie wydanie specjalne. I tutaj będzie plakat Kamili, Lary, Marco i Violetty. I chyba będzie taki pamiętnik w prezencie. Tak. No i z tyłu jeszcze jest tak. I tutaj są autografy, które u nas były, ale one są mega to jest autograf Jorge, Diego, Cande i Tini. Więc tak, to było na tyle. Ja Ci to wszystko wyślę jutro, więc się nie masz o co martwić. I jeszcze mam do Ciebie takie, i mega, mega Ci dziękuję za tą gazetę. Mam jeszcze do Ciebie takie jedno info, albo do kogoś właśnie, kto mieszka w Niemczech. Tak, czy właśnie mógłbym kupić o tą gazetkę? To, czy bym właśnie mógł kupić? I ja bym to pieniądze za to również wysłała. Więc się zgłaszajcie, kto by mógł kupić. Okej, więc jeśli mój film się to kliknijcie kciuka w górę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i cześć!